Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek i witam was w następnym odcinku z gry Minecraft. Pewnie jak oglądaliście ostatni odcinek, to pewnie pamiętacie, że dokończyliśmy robić tutaj ten po prostu dziurę na pokój. Dziurę na taki, można powiedzieć, że mini magazyn. Też tutaj balkonik sobie zrobiliśmy taki niedokończony, ale też zrobiliśmy piętro na... Tutaj będą się zaczynały nasze mosty, ale coś mi się zdaje, że będę mógł zrobić to jeszcze wyżej. Uj. Spadłem. Pierwszy fail na odcinku. Niektórzy pewnie, pewnie będą to zapisywać. Tutaj chcę się dostać. Dobra. Na razie to tak zrobimy. Dobra. To w takim razie robimy dalej, że teraz będzie krótkie cięcie, bo ja planowałem wcześniej zrobić dokładnie jedną rzecz, tylko muszę jakoś wyjść stąd, tylko już nie pamiętam, a to tutaj. Jeszcze nie będę robił tutaj jeszcze schodów do jaskini, ale mam to w planie, ale najpierw całe to będzie trzeba wyczyścić od drzew. E, dobra, jeszcze na chwilę wrócimy, bo też doszło jedno pytanie od jednej osoby, która, która mnie nie subskrybuje, ale bardzo bym chciał. Czy będą, yy, czy byście na przykład chcieli te, na przykład szoty z tego, jak J J Joker mi odpowiada i tym podobne. Takie mam do was pytanie, czy byście chcieli, czy nie. Po prostu dajcie mi jakąś, jakąś podpowiedź, czy byście chcieli. Dziękuję bardzo. Ścinać drzewa. No całkiem było sporo do ścinania, ale mi się udało. I spójrzcie, ile mam drewna. Zaraz wam nawet ten. Tutaj nawet wam ustawię tutaj, ile drewna z tego zdobyłem. A, to są deski, więc tutaj można odrzucić. Tyle drewna uzyskałem na jednym ścięciu. Oczywiście tutaj zdobyłem, ponieważ nawet widzicie, że mam zły, zły omen, bo walczyłem z tymi, z patrolem.
Dobra, tutaj mamy za to drzewa mamy ścięte, ale jeszcze... Oczywiście mamy spory teraz zapas drewna, tak w razie czego. Yy, to w takim razie... Niby mogę zacząć już robić jakieś te. Ale wiem, co ja zrobię. Chyba wiem, co ja zrobię z tym drewnem. Z nieskładami. Ale najpierw trzeba zrobić jedną rzecz. Dokładnie. Źle to zrobiłem. Pyk i pyk. Dobra. dwadzieścia dębowych. Eee, dobra. Jak się teraz podoba, widzowie? Nasza chatka. W sumie jeszcze nie jest skończona, ale poczekajcie, muszę zrobić po prostu więcej patyków. Pyk. Dodajmy tu po trzy. Mamy dziewięć, ale raczej to będzie moim zdaniem za mało, więc dodajemy tutaj teraz wszędzie po pięć. Oj, nie to. Pyk. Teraz to powinno wystarczyć. Dobra. Pyk, pyk. W sumie nie tutaj powinienem wstawić, ale to szybko się usunie. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Tutaj, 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 tutaj. No i to się prezentuje całkiem fajnie. Teraz trzeba tylko... Oczywiście mam tu piasek. O, nie ściąłem tego do końca. Nie ściąłem do końca tego grzyba. Nic nie dał. Szkoda. Ehm, tam było, tam był węgiel, więc po niego już pójdziemy. Czekajcie, muszę... Niestety nic z tego.
Dobra, um, może się tutaj tak podbuduję. O, o, o. Tak, o takie coś mi chodziło. Zbieramy węgiel. Węgla nigdy mało. Dobra, teraz to zbieramy. Jeśli doszliście do tego odcinku, odcinka, do tego momentu w tym odcinku, napiszcie komentarz hashtag zły moment. Na serio piszcie, bo to mi na serio bardzo pomoże. Możecie też przy okazji tam napisać coś akurat, bo ja na każde, na razie na każdy, na każde, na każde, na każde komentarze na razie odpowiadam, więc dla was to w sumie jest, jesteście wręcz w bardzo dobrej pozycji ustawieni. Dobra, to w takim razie zaczynamy robić przejście na kolejne piętro, bo czemu nie? Ale nie w tą stronę, bo to już wiemy, co tam jest. Hmm. Tutaj, a czemu? W sumie musimy mieć dostęp do światła. Tutaj tak może być. Pyk. Jeśli będziecie mnie pytać o takie coś, czy będzie live, to muszę was... Yy, raczej będę musiał was zasmucić, bo raczej u mnie live'ów tak na razie nie będzie. Ze względu, że no nie mieszkam sam w domu. To jest dla mnie bardzo spore utrudnienie, jeśli chodzi o robienie live'ów, więc u mnie live'ów nie, się nie spodziewajcie. No już robiłem akurat taki testowy, ale on kompletnie nie wyszedł. Więc tutaj na razie będziemy, będziemy musieli na razie żyć tak, jak żyjemy.
W dodatku mam tutaj problem z połączeniem z internetem, więc tutaj tutaj też jest kolejne właśnie ograniczenie, jeśli o to chodzi. Dobra, idziemy spać. Czy ja zamknąłem drzwi? Oczywiście, że nie. Dobra, wezmę gdzieś tutaj łóżko. Jak są w pobliżu potwory, to nie... O, teraz można iść spać. Ja teraz oczywiście nie mogę iść do wiosek. Przez ten zły omen. No to raz, dwa, trzy. W sumie tu mogę już... Na tej wysokości jeszcze nie mogę, ale na tej wysokości już będę mógł. Ale mi tu nie o to chodzi. I tu chodzi, żeby po prostu teraz dojść na sam szczyt. O, węgiel. Bardzo się cieszę. No to lecimy dalej. Oczywiście tutaj będę murował, bo ja nie chcę mieć tutaj tej dziury. Mm. Właśnie to ułatwi. Cyk.
Jeśli będziecie na przykład pytać mnie o moje relacje z J J-em, mi się wydaje, że mamy całkiem ze sobą dobre relacje. Pewnie jak niektórzy wbili na jego serwer, pewnie zauważyli, że ja jestem u niego administratorem. Bo też tak jest. Że z J J-em, no ja się tam coś tam kontaktuję, ale jakoś ja nie chcę jakoś za bardzo mu utrudniać. Może nie utrudniam mu akurat samym kontaktowanie się z nim, ale po prostu wolę, wolę się na razie mniej do niego odzywać. No, z niektórych względów. Ale mam nadzieję, że takie relacje, jakie mam z J J-em, się nie popsują w żaden sposób, ale wiadomo. Wiadomo, że nic nie trwa wiecznie, ale już dotarliśmy na sam szczyt. W takim razie pyk. Dobra. Niszczymy ten dirt. Dobra. Murujemy. Wykopujemy to. I będziemy mieć już fajne schody, ale oczywiście ja to wolę zamurować. Bo jeszcze z tego tak za bardzo korzystać tego miejsca nie będę.
Czekaj, pyk. Pyk. Powinno być o jeden wyżej w sumie. Ale już niech będzie. Tak powinno być. Powinno być git. Dobra, schodzimy na dół. Czekaj. Dobra, będzie trzeba było tutaj ym, obniżyć o jeden. Dobra. Zdejmujemy dirta. Teraz to powinno być git. Dobra, schodzimy na dół. Gdzieś jest w pobliżu zombie. Ja nigdzie zombiaka nie widzę. Gdzieś na górze. Dobra, ee, to w takim razie... Dobra, w takim razie już mam załatwione te schody. Ee, tutaj było cięcie z powodu tego, że tutaj zegar dzwonił i... No nie chciałem, żeby po prostu wam to jakoś przeszkodziło. Pewnie jak zawsze zapomnę akurat yy, zmontować, ale... No. Nie znając, to raczej wiem, że o czymś zapomnę. W takim razie tutaj dopełniamy tutaj balkon i pyk. Balkon prawie że skończony, tylko trzeba tutaj dodać parę rzeczy. Teraz jest gotowy. Balkonik został już skończony i no, widoki są ładne. Tutaj będzie nasz magazyn. Będziemy musieli sobie załatwić szkło.
Ale chyba to będzie na razie koniec tego odcinka. Eee, dziękuję za uwagę. Zostawcie lajka w górę i, subsk- i subskrypcję po więcej. Komentarz. No i cześć.